Hejka, to Kingwin, przed wami kolejny odcinek ze Star Stable i nagrywamy dzisiaj dalszą część fabuły. I tam już widać Lisę. Okej. Cześć Karin, nareszcie czuję się całkowicie wypoczęta po naszych ostatnich przygodach. Jestem gotowa na rozmowę ze śpiącą wdową i spłatę długu, kiedy pomogła mi wydostać się z Pandorii. Możesz mi pomóc? W tym momencie znasz yy, pradawne drzewo lepiej niż ja i czuję, że nie, odejdzie, yy, nie odejdziemy stamtąd z najłatwiejszym życzeniem do spełnienia. Cudownie, że chcesz mi pomóc. Obawiam się, że będę potrzebować każdej pomocy, którą mogę dostać. Dowiedzmy się, jakiej, jakiej spłaty długu spodziewa się śpiąca wdowa. Jestem naprawdę ciekawa, co to może być. No dobrze, gotowa na małą przygodę? Super, zobaczymy, kto pierwszy znajdzie się przy śpiącej wdowie. Ostatnia przy drzewie to gapa. Możesz wybrać dowolną drogę. Hmm, myślę, że pojadę przez Palmę Złotej Ostrogi i na północ przez Górę Szarej Rosy. Starshine, pędź jak, jak wiatr, juhu! Czyli po prostu mamy tam pojechać. No to um, ja chyba wybiorę drogę z podwózką. <laughs> Ha, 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 to była mega zabawa, udało ci się, wygrałaś. Wygląda na to, że jestem y, małą małpką i, ga i gapą, ha, ha, ha. Ale małe małpki też są urocze, prawda? Czy ona na pewno jest obudzona? Wygląda, jakby spała, może po prostu stąd pójdziemy. Na pewno zapomniała o wszystkich przysługach i umowach. Ale wrócimy do domu. To chyba najlepsze rozwiązanie. Hmm, chcesz mimo wszystko do niej dotrzeć? Myślę, że może jednak to dobry pomysł. Spróbuj z nią porozmawiać i zobaczymy. Trzask. Trzask? Trzask. Najwyższy czas. Zastanawiałam się, gdzie się podziałyście.
Och, obudziłaś się mimo wszystko. Trzask! Moja e, droga przyjaciółko, jestem rozbudzona.
Lol.
E, po pierwsze chciałam jeszcze raz podziękować za pomoc w uwolnieniu z więzienia Pandorii. Bez pomocy twojej starszajnej Karin nigdy bym się stamtąd nie wydostała.
Sa.
Jestem tutaj, aby spłacić mój dług. Jestem całkowicie do twoich usług. Co mogę zrobić, aby odwdzięczyć się za wszystko, co dla mnie uczyniłaś? Trzask! Y, pomogłam ci wydostać się z więzienia. Teraz chcę, abyś ty pomogła wydostać mi się z mojego. Moim życzeniem jest, abym ponownie stała się częścią sieci, w którą połączone są pradawne drzewa i jestem pewna, że możesz mi pomóc. Trzask! Ludzie zabrali życie moim, y, kre, y, moich, moich krewnych, barbarzyńskie zachowanie, takie nikczemne. Nigdy im nie wybaczę, nawet jeśli zorientowali się, y, jakiej zbrodni dokonali. Zdrajcy, podstępni w duszy i charakterze. Cóż, trzask. Nie, nie dość, że zostałam pozostawiona tutaj sama, kiedy odebrano życie moim krewnym, zostałam także odłączona od naszej sieci. Ze względu na te spustoszenia, korzenie, które były połączone do moich krewnych, uschły i umarły, pozostawiając mnie odizolowaną od naszej społeczności. Trzask. Moje korzenie mogą dosięgnąć granicy, granic Pandorii, ale nie sięgają tak daleko, aby połączyć się z kolejnym pradawnym drzewem. Moim jedynym towarzystwem była łączność pomiędzy mną a kolejnym antycznym drzewem. Dzięki naszym połączonym korzeniom byliśmy w stanie komunikować się. Trzask. Trzask. Nie byłam w kontakcie z moimi bliskimi od wieków. Pomyślałam, że możecie się tym zająć. Lisa i ty, Karin?
Alo.
Najdroższe antyczne drzewo. Doprawdy, to doprawdy honor otrzymać takie zadanie. Czy masz może e, jakiegoś rodzaju wskazówek, które, jak, jak możemy spełnić twoją prośbę? E, trzask. Ach, Lisa, mogę coś zasugerować? Kiedy Aiden pojawiła się na świecie, uleczyła ziemię, rozprzestrzeniając e, światło nad martwymi klifami. Z jej e, pieśnią, muzyką i światłem możesz przejechać za, e, nad zatoką i przywrócić moje korzenie do życia, dzięki czemu będę mogła znów połączyć się z pradawnym drzewem ze wzgórza Stracha na wróble. Ech? Trzask. Trudne? Nie, nie moja mała przyjaciółko. Aiden się udało. E, tak jak tobie też się uda. Trzask. Nie próbujesz chyba wykręcić się z naszej umowy, prawda? Nie zawiedziesz mnie chyba, jak wszyscy ci zdradliwi ludzie, którzy uczynili tyle zła. Oczywiście, że nie. Wszyscy ludzie mają nik- nie wszyscy ludzie mają nikczemne serca i dusze. Na pewno nie jesteśmy te, tymi okrutnikami, ale legenda Aiden to chyba nic więcej jak tylko... No właśnie, legenda. Jak mamy? Trzask! Nie wiem, jak macie to zrobić. Aiden się udało. Musicie po prostu wymyślić, jak to zrobiła. To nie jest sprawa kilku korzeni. Aiden naprawdę stworzyła życie. Nie oczekuję takich cudów z waszej strony. Jak trudne może to być? Trzask.
Alo.
Jak? Nie. To... to nie może być aż tak trudne?
Czy moje korzenie muszą osiągnąć drugą stronę zatoki? Możesz stamtąd zobaczyć pradawne drzewo na wzgórzu Stracha na wróble. Tak blisko, jednak tak daleko. Kiedy moje korzenie oś- osiągną drugą stronę, będę znów częścią sieci antycznych drzew. Musicie mi pomóc, Trzask. Postaramy się zrobić yy, wszystko. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby ci pomóc. Trzask, wiem, że wam się uda. A jeden się udało. Przemówiłam. Teraz wszystko zależy od was. Czas rozmowy dobiegł końca. Trzask.
Mela?
Hmm, przejść przez wodę, przywrócić martwe korzenie do życia? Jak ma to niby zdziałać? Brzmi trochę podchwytliwie. Wątpię, że zadziała.
Ta?
Mam pomysł, jak spełnić jej prośbę. Myślę, że możemy zacząć od małego rozpoznania terenu. Yy, pojedźmy i sprawdźmy, czy jesteśmy w stanie zlokalizować szczątki ściętego drzewa. Wydaje mi się, że pamiętam ogromny pień drzewa, kiedy jeździłam nieco od północnej strony plaży. Możemy to sprawdzić. Okej, jedziemy z Lisą. Przyspieszysz, Lisa? No dobra, to my sobie tam jedziemy. O no, widać już ten pień. Podobają mi się araby. <laughs> Szkoda, że ja nie mam araba. Ale cóż. To jest pień martwego, pradawnego drzewa. Lisa, gdzie ty? Ej, Lisa powinna gdzieś tu być. Tylko gdzie? Może podjechała tu? O, jest już. Nie, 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 nie. To jest miejsce, w którym antyczne drzewo stało dumnie, zanim zostało ścięte wieki temu. Mniej więcej tutaj powinny dotrzeć korzenie śpiącej wdowy. Musimy upewnić się, że korzenie rosną pod zatoką i przecinają plażę w Dolinie Złotych Wzgórz. Po drugiej stronie, widzisz? Okej.
Sa?
Pojedźmy w dół brzegiem i przyjrzyjmy się z bliska. Jej, jedziemy. Ta misja jest fajna. Lubię ją. Już nie pamiętam jak na, tak, tak dokładnie, dokładnie, czym to polegało. O, to są te korzenie. No, mi są teraz dłuższe.
Ach, stąd mamy, mamy lepszy widok, widzisz? Teraz widzę oczyma, oczyma wyobraźni, jak korzenie rozprzestrzeniają się pod wodą. Są y, tylko kilkanaście centymetrów poniżej poziomu wody, dosięgają tylko do tego miejsca, nie dalej. Hmm. Jak to w ogóle zadziała? Nie mogę się doczekać, aż poruszę kilka strun nad zatoką i zagram arcydzieło. Chociaż łatwiej y, zagrać komuś na nerwach niż na tych strunach, prawda? Haha. Nie, żartuję. Naprawdę to raczej oczywiste, że potrzebujemy pomocy. Potrzebujemy porady. Linda wie naprawdę dużo o pradawnym drzewie, a Elizabeth jest przepełniona druidzką mądrością. Linda i Alex najczęściej szpiegują wzdłuż wybrzeża. Próbują wypatrzyć, y, czy oślizgłe łapska Darkor nie chcą prześlizgnąć się przez linię brzegu. Chociaż czasami robią sobie przerwę i Linda jest najpewniej w winiarni. Ja mogę pojechać do Valley i porozmawiać z Elizabeth, jeśli ty pojedziesz do Lindy po poradę. Jeśli w ogóle tam jest. Okej? Witaj, Karin. To ty, miło cię znów widzieć. Jakieś wieści? Och, mówisz, że co chcesz zrobić? Pradawne drzewo myśli, że powinnaś powtórzyć wyczyn Aiden z legendy? Ona wszystkie konie. Kiedy czytałam o tych pradawnych drzewach i ich losie, dowiedziałam się, że śpiąca wdowa została odcięta od sieci korzeni i nie może komunikować się z innymi. Teraz rozumiem, dlaczego poprosiła was o, o to zadanie. To musi być okropne, taka sama i odcięta od swojej rodziny. Ale przywrócenie życia do martwych korzeni, czy próba ich przeciągnięcia przez całą zatokę? Brzmi jak bezmyśl... jak, jak przemyślany plan. Mówisz, że te pradawne drzewa są... Mówi się, że te pradawne drzewa są bardzo mądre. Wiedzą o rzeczach, o których my nie mamy pojęcia. Być może istnieje możliwość zrobić to, co Aiden w legendzie. Masz fragment jej światła i wiemy, że legenda nawiązuje do światła, które przynosi życie. Mam nadzieję, mam na myśli to, że śpiąca wdowa sama zareagowała na światło i te, i te łzy. Hmm. Zgodnie z legendą, Aiden w jednej ręce trzymała harfę, a w drugiej płomień Jora, który rozproszył mrok, kiedy przejeżdżała ona nad zatoką. Legenda mówi, że ta muzyka i światło przyniosło życie na Jorvik.
Lisa posiada silne moce uz- uzdrawiające kręgu gwiazdy. I uzdrawiającymi, z uzdrawiającymi mocami Lisy i twoim kawałkiem światła i z harfą może rzeczywiście będziecie w stanie wykonać coś podobnego do tego, co zrobiła Aiden w legendzie. Może dokładnie to miała na myśli pradawne drzewo. Może rzeczywiście może wypuścić korzenie pod zatoką i osiągnąć drugą stronę. Może. Może nie potrzebujesz dosłownie przejść ponad zatoką. Na pewno, yy, na pewno możesz użyć łódki. W innym przypadku będziesz potrzebowała harfy i wiem, gdzie ją możesz ją znaleźć. Och, dostałam S M S od Lisy. Napisała, że rozmawiała z Elizabeth, która twierdzi, że jeśli rzeczywiście zagrasz dobrą melo- melodię Aiden na harfie, możliwe jest przejechanie ponad wodą. Lisa najwyraźniej posiada wszystkie potrzebne informacje, jak nauczyć się melodii. Jest w drodze, w podwózce. W którym miejscu właści- właściwie jesteśmy? Te wszystkie morze. Wygląda na to, że harfa Aiden jest w zasobach Muzeum w Jorviku. Zazwyczaj mają ją w podstawowej wystawie wśród historycznych eksponatów. Przy okazji wiedziałaś, że ta harfa znajduje się na oficjalnej fladze Jorviku? Zieleń na fladze reprezentuje piękny kolor Jorvik oraz soczyste i bogate życie, które pokrywa całą wyspę. Niebieski nad zielenią ukazuje niebo. Niebieski na dole reprezentuje morze. Białe linie są symbolem upływającego czasu, przeszłości i przyszłości. Ale wystarczy o fladze Jorviku. Zobacz, nadjeżdża Lisa. Okej, będziemy sobie jeździć po wodze. Po wodze. Po wodzie. Ja się, ale ja się dzisiaj mylę. Za dużo mówienia jak na jeden dzień.
Alo?
Hej dziewczyny, macie już coś?
Mm.
Tak, Lisa, mamy. Właśnie mówiłam, że może yy, brzmieć to co najmniej dziwnie, ale będziemy w stanie otworzyć legendarne przywrócenie, przywrócenie życia, tak jak chce tego pradawne drzewo. Karin ma fragment. Yy, ty, Lisa, masz magiczną moc uzdrawiania kręgu gwiazdy. Elizabeth powiedziała nam już, że może, że możecie przejechać ponad wodą z pomocą melodii zagranej na harfie Aiden. Jeśli to zadziała, nie będziesz nawet musiała myśleć o małym oszustwie z łodzią.
Lol.
Niesamowite, to brzmi jak szalony pomysł, ale chyba warto spróbować. Najgorsze, co może się stać, to, że zamoczymy trochę podkowy. Jestem pełna wątpliwości, czy to rzeczywiście zadziała. Ale cóż, zakładam, że to ja będę grać na harfie, ponieważ mam chyba największe pojęcie o instrumentach i muzyce. Karin, zgadzasz się na rozjaśnienie świat- fragmentu światła? Tym bardziej, yy, tym bardziej, że używałaś go już wcześniej.
Mm.
Fragment światła Aiden, który ma yy, Karin, jest wciąż pełen mocy, więc yy, nie musimy go ładować ponownie. No dobrze, wracając do harfy. Niestety Muzeum Jorvik jest zamknięte ze względu na remont.
Co?
Tak, typowe. Słyszałam jednak od Elizabeth, że radny ze Srebrnej Polany jest przyjacielem kuratora. A ty, Kar- a ty Karin, wydaje się, że znasz radnego całkiem dobrze, prawda?
Ona.
Sprytnie. Karin, pojedź do radnego i zapytaj, czy może poprosić kuratora o otwarcie muzeum i pożyczenie ma- nam harfy. Na chwilę, ok?
Okej, to ja zaraz do was wracam. Ok, to dojechaliśmy. O, Alex już tu jest. Karin, wspaniała pogoda, nieprawdaż? Prawie codziennie jest tak miło. Myślałaś o tym? Hmm, czy znam kuratora muzeum w Jorviku? Rzeczywiście, znam bardzo dobrze kuratora. Jesteśmy starymi przyjaciółmi ze szkolnej ławy. Gwarantuję, że na pewno wpuści cię do muzeum i pozwoli ci pożyczyć, co tylko będziesz chciała. Jeśli szepnę kilka dobrych słów o tobie. Zaraz zresztą to zrobię. Kilka dobrych słów, dokładnie. Moje słowa są jak skarb, możesz je znaleźć w banku. Zadzwonię zaraz y, po twoim wyjeździe. Możesz wrócić do swoich przyjaciół, przyjaciółek i dać im znać, że kurator przyjmie was otwartymi ramionami. Tego możesz być pewna. Dobra, no to teraz drogę powrotną do Lisy i Lindy. Ok, jesteśmy. No. Fantastycznie, teraz przynajmniej wiemy, że będziemy mile widziane w muzeum. Teraz tylko zostaje, jak się nam dostać. To nieszczęśliwe stare wapno nie chce wziąć nas yy, do, do Jorviku. Przynajmniej nie, be, nie bez zgody naszych rodziców. Najgłupsza rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałam. Godfrey i baronowa zawdzięczają nam dużo dobrego. Nie wiem, czy nie zorientowali się, że nie jesteśmy już dziećmi. Spróbujesz ich przekonać? Yy, pozdrawiam yy, Hayden. No ale niestety nie dołączę, bo to jest konto mojej kuzynki, więc no niestety nie mogę nic zrobić, a ma już klub. Hmm, Karin, pozdrowienia, pozdrowienia. Pff. To raczej dziwne, że nagle wszyscy chcą udać się do wielkiego miasta. Ty akurat jesteś jedną z bardziej rozsądnych osób, jakie znam, więc w porządku będzie, jeśli podwiozę cię do miasta Jorvik. Stanie się to dopiero jutro, ponieważ właśnie jutro mam mały biznes do załatwienia w mieście. Musisz cierpliwie poczekać do tego czasu. No dobra, no to w takim razie dalszą część zobaczcie na kanale Olci, na który zapraszam. No, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję, że wytrwaliście do końca. Życzę miłego dnia lub nocy i cześć!